Okej, no niestety, ale chyba wszystko wskazuje na to, że mój fort będzie, no powoli chyba jednak zbliżał się do swojego końca. Mamy tutaj już krasnale, no już świgają dupami, wszyscy się wnerwiają. Zobaczcie, ile jest tych czerwonych strzałek. No i tak sobie myślę, że chyba w ogóle nie chce mi się nawet grać, dopóki jest ten jakiś, nie wiem, czytałem o tym na wiki, ludzie mówią, że to jest jakiś błąd, tam nasie błąd. Zamierzone działanie, ale trochę no, wymaga jednak poprawki lekkiej. No i podobno w następnej wersji DF-a już ma wszystko działać jak powinno z tym cholernym stresem, no a tak. Zobaczcie mi tylko na tą kpinę, przecież ten typek ma 255k stresu, chyba więcej nie można mieć, bo nie widziałem, że ktokolwiek miał taki wysoki stres. No. W ogóle co to jest za kpina, że krasnale są przerażeni po tym, jak widzą śmierć goblina albo nie wiem, elfa, no ej no. No więc nie wiem, pozwolimy sobie... O, proszę, ktoś umarł. <laughs> Nie może to był ten gościu. <laughs> Wiecie, jak on oberwał? Patrzcie, patrzcie, jak on się bił. Tu dostał jeden strzał w klatę i umarł. Wow. Dobra, weźcie jego zwłoki, może ktoś. Jeszcze nie zdążyłem nawet tych stawiać kofinów. <laughs> No, także no dosyć ciekawie się to zapowiada. No, nie mam kofinów nawet, bo mój Mason robi kuferki jeszcze. Także no. To chyba myślę, że to w końcu pora na, nie wiem, Masterworka albo coś, albo może Adventure Mode, bo no, fortu na razie jakoś nie widzę. Dopóki krasnale dostałem szału na widok latającego ptaka. Podobno jeszcze stres nie maleje tak jak powinien szybko.
Kto mi tu się bije znowu? Ten wrestler przypieprzył komuś w pysk znowu. Okej, okej. Mogę go zabić chociaż? Nie, wow, fajnie, też okej, też okej. Dobra, to może po prostu zrobimy, kto tu każe ludzi? Hammerer? Ty. Dajmy tego na szefa, komandanta, whatever. Mój major w kółko chce large gemy. A ja nie nadążam po prostu z wykopywaniem tych cholernych kryształów, żeby mu je obskrobać. I do tego 5% szans jest po skrobaniu, że stanie się large gemem, no to to jest wow, trochę, trochę nisko. Zrobiłem sobie jednego kusznika, myślałem, że może da radę zestrzelić parę tych kei, ale dał radę tutaj dwie zabić. Ale to i tak za mało. No, on stał tu na murze, nie? Po czym jak zabił tą keję, to się spierdzielił do fosy i tam leżał. Ale nic mu się nie stało, kompletnie nic. Także no, skill. I tak w ogóle w sumie postanowiłem się wkopać do jaski, ale kompletnie nic tu nie ma. Nawet zapomnianej bestii nic. Niżej mi się nie chce kopać, bo mam ile, patrzcie ile mam FPS-ów, tej 19. Ugh. Symulacja calutkiego świata w czasie gry to chyba jednak jest trochę bardziej angażujący proces dla procesora niż sobie Toadie wyobrażał. No. To co mamy tutaj wnerwionego typa, który sobie łazi po forcie i zabija ludzi i co ja mam teraz niby zrobić? Co, ktoś weźmie w ogóle noże do... Nie wiem. Co on tu ma? No, złamana ręka tutaj zmiażdżona. Spoko. Ktoś go weźmie do szpitala może na przykład? Nie wiem. Mam chyba, nie? Doktorka. Doktor, doktor, doktor. Nie mam. Już mam. Uuu. No. Mam nadzieję, że ktoś tego typa złapie i go wpieprzy do więzienia. Uuu, patrzcie. Już nie jest wnerwiony. O, źle się czuł po zaczęciu walki. Ciekawe. Doktor, doktor, doktor. Włączymy im howling.
Recovering Wounded mają. Food hauling też im damy chyba. Water. No, powinno być ok, co? No i zakopywanie. Niech tam. Niech będą naszymi grabarzami, a co? Lekarze. O! Krasnal w tym w szpitalu. Dobrze widzieć działającą. O, coś tam. Justice. No, disorderly conduct. I co teraz zrobicie? No dobra, dobra. A, mam kogoś skonwiktować. O tego nie. Dziwne, że sam to muszę robić. Wow. Violation of Production Order. No ładnie, ładnie. Tutaj królowa się pewnie wnerwia, że parę razy jej gemów nie zrobiliśmy i skazuje ludzi na pół roku w więzieniu, także no też ciekawie. <laughs> Patrzcie, Sematię wsadzili do więzienia. Na ile czasu? 175 dni w więzieniu. A nie, to major. Za niezrobienie flasków. Nieźle. Uuu, pobicie. Chcę to zobaczyć. Feth, jak on miał? Feth? Fath? O, jest, dobra. Zoom. Dobra, zobaczymy, może ktoś przyjdzie go pobić. Uwaga, to idzie. Żelazna ręka sprawiedliwości. Tup, tup, tup. I zobaczymy, jak mocno pobije tego typa. Za brzydkie zachowanie. I zaczyna się. Jeps, jeps, jeps. Okej, coś mu tam zrobił. O, wow. O, wow, zmiażdżył mu lewą rękę. Też okej. Co ty masz za broń w ogóle, że tak go styrałeś? Nic. No musi mieć gościu pieprznięcie ostre. Major Punches w nogę. Potem, Jezu, jak go skopał. Gościu nawet nie miał czasu zareagować. Dobra. Zobaczymy w tym szpitalu, czy ktoś się może zajmuje tym krasnalem biednym. Ej, ja potrzebuję stoły do operacji. Przecież ja nic nie mam w tym szpitalu, ale bida. Ja mam nadzieję, że lada moment ktoś tutaj przyniesie. Ej, czajcie to, że moje psy nie chcą się rozmnażać. Już mam trzeci rok ten fort, a one nic.
Sprawdzałem, ten samiec nie jest ranny ani nic, to nie wiem, o co tu chodzi. A, no to pieprzeni doktorzy tylko chodzą i patrzą na ludzi, to też ciekawe. O nie, dobra, cio, ktoś tu przyszedł. A nie, oni tylko noszą pierdółki. A nie, tutaj gościu coś go strzył chyba. Fajnie, fajnie. Lubię sobie czytać o tych szpitalach. Treatment. Nic setting. Oj, nie mamy chyba traction bencha ani nic. To. Damy rękę przy jednym, może ktoś się tym zajmie lada moment. Miejmy nadzieję. Co? Czego potrzebujesz? Table? Mało masz? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Delete? No. Jak macie jakiś stockpile, tam wiesz, magazyn, nie, przydzielony do warsztatu i tam nie ma stołów, to on nie wpadnie na pomysł, że kurwa stół może zabrać skąd indziej. To nie, bo przecież ja mam przypisany magazyn, z którego mam brać. Uff, głupota. Ja, ktoś weźmie tego typa do szpitala, ja wiem, że to był kryminalista i zły człowiek, no ale bez przesady, nie? Ciekawe, czy te trupy kiedyś znikną? No ja ten partial skeleton to już powinny dawno zniknąć, ale nawet nie wiem w sumie sam. No. Potrzebuję pusty wiadro? Chyba sobie picie, tutaj przecież mam tyle wiader w forcie. Dobra, ktoś się nimi zajmie. No. <laughs> Jak coś siedzą w tym więzieniu. No i czuję się winny po zamknięciu. Dobrze, ty kryminalisto. Justice, to ciekawego powiedzieli. Nie ma nic o gościu. No to ładnie, ładnie. No to w sumie to chyba nic ciekawego się już nie będzie działo. Zobaczymy tam z tymi cholernymi krasnalami, jak to się dalej rozwinie. Czy zaczną się mordować nawzajem, czy co. Stres. The stress is too damn big. OMG. Tam nawet jak mieli do własne pokoje, to stres tak wolno schodzi, że to nie ma sensu. Musiałem chyba z 2 lata się zamknąć w forcie i cierpliwie czekać na... Nie mam na to ani chęci, ani czasu, ani FPS-ów. No. Szkoda z tymi FPS-ami, bo kurde, gra jest naprawdę świetna, mógłbym w nią rąbać cały czas, ale jak ona tak wolno chodzi, to przecież to jest okropne.